Witajcie kochani. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie 25 marca, czyli w uroczystość zwiastowania Najświętszej Maryi Pannie. W czasie Wielkiego Postu idziemy drogą krzyżową za Jezusem. Patrzymy na Jego mękę, śmierć do zmartwychwstania. Ale 25 marca Kościół daje nam piękną uroczystość, abyśmy razem z Maryją spojrzeli jeszcze raz na scenę zwiastowania, byśmy wzięli trochę głęboki oddech i zobaczyli, po co to wszystko i gdzie to wszystko ma swój początek, swoje źródło. I dzisiaj rzeczywiście święty Łukasz przypomina nam scenę zwiastowania. Tą scenę, w której Maryja mówi do anioła tak: zgadzam się. Zgadzam się na to wszystko, co Bóg dla mnie zaplanował, choć może to nie będzie proste. Zgadzam się, choć może to będzie bardzo trudne doświadczenie. I dzisiaj, patrząc na wielkopostne rozważania Kościoła, które kierują nasz wzrok na cierpienie Jezusa, a tym samym na cierpienie Maryi, widzimy, że ten początek tam gdzieś w Nazarecie, w tym cichym spotkaniu z aniołem, rzeczywiście spełnia się tak, jak chce tego Bóg. Każdy z nas ma taki Nazaret. Każdy z nas ma takie spotkanie z Bogiem i każdy z nas może powrócić do tamtego spotkania w sercu, w myśli. Czy Maryja to robiła? Myślę, że tak. Kiedy patrzyła na swojego cierpiącego syna, myślę, że nie raz wracała do tamtego spotkania z aniołem, który zapewniał ją, że choć droga, którą idzie, nie będzie prosta, potwierdził to niedługo później Symeon, choć ta droga nie będzie prosta, to skończy się po Bożemu, a to znaczy, że skończy się dobrze. Niech to też nas umacnia i prowadzi przez drogę naszego życia. Nie wiem, co Bóg obiecał Ci w Twoim Nazarecie, ale wiem, że ta droga, choć może nie do końca prosta, skończy się dobrze, bo skończy się po Bożemu. Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego.